Siema, jestem Julia.
A ja Miłosz, dzisiaj jest piątek, 3 listopada i mamy Ewangelię dla Was na dziś.
Któż z was, jeśli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz nawet w dzień szabatu?
W tej Ewangelii chodzi o to, że musimy sobie pomagać, niezależnie od czasu, miejsca, pogody, w ogóle tego, kim jest ta osoba, która nas prosi. I w ogóle powinniśmy sobie pomagać, bo jeżeli będziemy sobie pomagać, to inni, jeżeli my komuś pomożemy, to ta osoba też będzie miała do nas zaufanie i też być może kiedyś nam pomoże, jeżeli będziemy w potrzebie. A waszym challenge'em na dziś jest...
To po prostu odpocznijcie w weekend i w sumie miłego weekendu, bo już się zaczął. Pa!